Czcigodni księża, kombatanci, panie prezydencie wraz z zastępcami, panie przewodniczący Rady Miasta wraz z radnymi, przedstawiciele służb mundurowych, poczty sztandarowe, droga młodzieży, zebrani mieszkańcy miasta Przemyśla i okolic. 1 września to dla Polaków szczególna rocznica. To już 74. rocznica. Należałoby sobie zadać pytanie, dlaczego doszło do II wojny światowej, kiedy po I wojnie światowej, zakończonej, jak wiemy, traktatem wersalskim, powstały nowe państwa, między innymi Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, Czechosłowacja, Jugosławia, Chorwacja, Słowenia. Powstały dlatego, że porażkę, wręcz klęskę ponieśli między innymi zaborcy. Ale później, po traktacie wersalskim, ten pokój, jaki był dany, był bardzo krótki. Wyrosły w Europie dwa totalitaryzmy. Jeden faszystowski, oparty o ideologię narodowego socjalizmu w Niemczech, i drugi komunistyczny. Oba te totalitaryzmy miały zapędy imperialne. Chciały podporządkować sobie inne kraje. Wiemy, że młoda Polska szybko się odradzała, ale była jeszcze zbyt słaba militarnie, żeby stawić czoła obu potężnym sąsiadom ze wschodu i zachodu. Pakty o nieagresji, jakie były zawarte z Rosją Sowiecką i z Niemcami w 1933 i 1934 rokiem, okazały się pustymi umowami międzynarodowymi. Ani Rosja Sowiecka, ani Niemcy nie dotrzymały tych umów międzynarodowych. Co więcej, zawarły własny pakt o nieagresji między sobą 23 sierpnia 1939 roku, znany w historii jako pakt Ribbentrop-Mołotow. W istocie to nie był pakt o nieagresji. To był pakt, który dzielił sferę wpływów obu tych mocarstw.
I później oczywiście nastąpiła agresja niemiecka, Wieluń, najazd lotniczy, gdzie 1 września zginęło 1000 mieszkańców Wielunia. O tym w podręcznikach historii moje pokolenie się nie uczyło. I oczywiście Westerplatte. Bohaterska obrona Westerplatte, bohaterska walka żołnierza polskiego nad Bzurą, aż po ostatnią bitwę wojsk generała Franciszka Kleeberga pod Kockiem, stoczoną 5 października 1939 roku. A później niewola. Niewola polskich oficerów, polskich policjantów, funkcjonariuszy Korpusu Ochrony Pogranicza. Ponad 30 tysięcy w sumie wymordowanych, jak wiemy, w różnych miejscach. Często jeszcze te miejsca nie są przez nas upamiętnione, choć jest ich coraz więcej. W ostatnich latach Miednoje, Piatichotki pod Charkowem, gdzie leżą polscy oficerowie, między innymi ojciec Andrzeja Wajdy, Jakub Wajda, ojciec Andrzeja Munka, Leopold Munk, sędzia sądu apelacyjnego we Lwowie i wielu, wielu innych wspaniałych Polaków. To była wielka ofiara narodu polskiego, ta druga wojna światowa. Blisko 6 milionów obywateli polskich. Niektórzy historycy podają 5 milionów 800 tysięcy, ale te liczby trudno do dzisiaj zidentyfikować. I trzeba podkreślić też, proszę Państwa, że musimy być dumni z naszego narodu. Jako jedyny nie kolaborował z najeźdźcami. Pamiętamy marionetkowe, faszystowskie rządy w Słowacji, Chorwacji, na Węgrzech, we Francji i w innych krajach. O tym nie mówimy Europie, niestety. A nieprzychylne nam media zachodnie mówią o polskich obozach koncentracyjnych, Mówią, że naród polski jest współwinny Holokaustu i wiele, wiele innych takich rzeczy. W podręcznikach historii naszych niestety za mało jest tych treści, za mało jest tych faktów historycznych. I myślę, że taka uroczystość jak dzisiaj jest dobrą okazją na przypomnienie tego, bo musimy dbać o swoją tożsamość narodową, o pamięć historyczną, a karty historii mamy przepiękne. Zawsze walczyliśmy nie tylko o wolność własną, o własną suwerenność, ale również o wolność innych narodów i wiele takich przykładów moglibyśmy podać nie tylko w Europie, ale również w Ameryce Północnej. Nie czas tutaj na rozwijanie tych wątków. Chciałem też podkreślić to, że nie ma gorszych i lepszych obrońców ojczyzny. Bo nieraz przypadek decydował o tym, czy ktoś szedł walczyć o wolną Polskę w armii Berlinga, czy akurat tak się złożyło, że dostał się do armii Andersa, walczył pod Monte Cassino czy pod Bolonią, czy z generałem Maczkiem w Belgii czy w Holandii. Wszyscy nasi żołnierze zdali swój egzamin, wykonali swój patriotyczny obowiązek. I chwała im za to. Cześć i chwała pamięci wszystkich poległych i pomordowanych Polaków i obywateli polskich w II wojnie światowej. Niech spoczywają w pokoju. Dziękuję bardzo.
Rocznica II wojny światowej skłania do zadumy, refleksji i szczególnego przypomnienia tragicznych wydarzeń, jakie ta wojna przyniosła. Jak co roku 1 września dodajemy hołd poległym za wolność naszej ojczyzny. Pamiętamy o wszystkich, którzy w najgorszym momencie stanęli do obrony i walczyli z bronią w ręku, o wojskowych i cywilach. Cześć ich pamięci. Dziś możemy cieszyć się pokojem w nowoczesnej, demokratycznej Europie, rozwojem, pokojem w stosunku z jednej najważniejszej wartości dla współczesnego państwa. W dzień kolejnej rocznicy wybuchu II wojny światowej chciałbym zwrócić szczególną uwagę na ważność pokoju.
Pragnę podkreślić, jak owe wartości ważne są dla kształtu współczesnej Europy i świata, jak ważne są dla pokoju naszego i naszych dzieci, ważne dla następnych pokoleń kształtujących przyszły obraz świata. Piotr Tomański, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowny Panie Senatorze, Panie Przewodniczący wraz z radnymi, Panie Pułkowniku, czcigodni księża, drodzy kombatanci, droga młodzieży, Szanowni Państwo. Po raz kolejny stajemy tutaj, w miejscu jakże bardzo ważnym, charakterystycznym dla naszego Przemyśla. Zmieniają się czasy, zmieniają się osoby, które występują, przybywa natomiast pocztów sztandarowych, ale ubywa niestety tych, którzy stanowią o treści tamtych czasów. Was, drodzy kombatanci. I do was, do Państwa szczególnie chciałbym zwrócić te słowa podziękowania, szacunku za waszą postawę. To wy, Państwo, jesteście żywą lekcją historii, z której za rzadko korzystamy. Apeluję tutaj do dyrektorów, nauczycieli, wychowawców, byśmy z tej żywej historii zechcieli jeszcze czerpać. Niedługo w podręcznikach naszej historii będziemy musieli szukać świadectw o patriotyzmie, o tradycji, o wierze naszych przodków. Będziemy musieli doszukiwać się tego, co dla nas najistotniejsze, co stanowi o sensie naszego narodu, o sensie Polski. Mogliśmy przed laty wybierać między hańbą a honorem. Wybraliśmy honor. Mogliśmy przystąpić do paktów z Hitlerem, ale nie przystąpiliśmy. Podjęliśmy nierówną walkę z dwoma najeźdźcami. Tragedia tamtych czasów i konsekwencje tych wyborów to okrutna cena, którą Rzeczpospolita i mieszkańcy zapłacili. To morderstwo, zabójstwa i więzienie dla kwiatu narodu polskiego. Nie tylko dla żołnierzy, ale dla naukowców, dla przedsiębiorców, przemysłowców, dla wszystkich, którzy stanowili o treści Polski. Dzisiaj niewielu z nich żyje. Jak widzimy, są coraz słabsi. Słabniecie Państwo w kościołach, krzepko jednak dzierżąc te drzewce sztandarów. Wierzymy w to, że to pokolenie, które tu w Przemyślu szczególnie jest tak uwrażliwione na naszą historię, będzie kontynuować to dzieło. To nie przykry obowiązek bycia tutaj, ale nasz obowiązek wspólny wszystkich, gdziekolwiek jesteśmy, dawania świadectwa, bycie odpowiedzialnym za naszą ojczyznę.
Być może kiedyś przyjdzie złożyć i świadectwo krwi. Dzisiaj naszym patriotyzmem jest nasza praca i nauka. Jak najlepsze przygotowanie się, by być konkurencyjnym na rynku Europy, by być dobrymi obywatelami, rzetelnymi sługami naszej ojczyzny, o której tak pięknie dzisiaj mówił ksiądz prałat Suchy. To nasza wspólna powinność. Raz jeszcze do was, drodzy kombatanci. Wszyscy, którzy jesteście tutaj i którzy razem z nami jesteście duchem w swoich domach i szpitalach. Dziękujemy jako samorząd miasta wam za to wszystko, co robicie i obyście to mogli robić jeszcze jak najdłużej. Zapewniam, że my żyjący będziemy o was pamiętali, szczególnie w tym roku. Roku, który jest z jednej strony rokiem wiary, ale dla wielu z nas pewnie ostatnim rokiem, bo nie wiadomo, ile Bóg dał nam jeszcze życia. Niech te lekcje w szkołach będą dla was także tymi świadectwami, które my chcemy złożyć wam jako nasz hołd i podziękowanie. Dziękując wam za to, z szacunkiem i chyląc głowę przed waszymi postawami, pamiętamy także o tych, którzy oddali życie, którzy odeszli na wieczną wartę. Wam cześć i chwała, a im cześć ich pamięci. I odpoczywają w pokoju wiecznym. Dziękuję bardzo.
Pierwszy szereg, krok na wprost, marsz! Pas! Broń! Kolby! Rozłóż! Raz! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!